Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z tematem, czy będziesz z tą konkretną osobą w związku. Tutaj każdy z Was oczywiście wie, o kim, o kim myśli odnośnie tego tematu, wie, kogo ma w głowie, więc y, będziemy tutaj właśnie odpowiadać na to, czy z tą osobą jest szansa, żeby wejść w związek. Moi drodzy, macie trzy karty wyboru. Wybierzmy teraz tą, która jest naszą dzisiaj tutaj grupą. No więc zaczynamy. Zaczynamy od grupy numer jeden. Spojrzymy sobie, jakie tutaj są energie odnośnie tego tematu. To jest Wasz wybór, proszę bardzo. I patrzymy, moi drodzy. Yy, przebudzenie, piątka wody i dwójka ognia. Wiecie co? Powiem tak. Tu jest szansa, żeby być w związku z tą osobą. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim macie kartę dwójki ognia, a jest to karta sama z siebie pokazująca wejście w nową relację, w nowy związek. Więc już jakoby mamy część odpowiedzi na nasze pytanie, czy jest szansa, żeby być z tą osobą w związku. Po drugie, to jest jeszcze karta przebudzenia, czyli albo w tym momencie wasza osoba jest w procesie przebudzenia, albo jest to przed nią i dopiero po tym możecie razem wejść w związek. Czyli można powiedzieć, że jest na to szansa, ale tutaj trzeba będzie poczekać, aż ta osoba do końca przetransformuje w sobie to, co ma przetransformować. Czyli można powiedzieć, że jeżeli pokazuje się karta przebudzenia, to też niekiedy jest to związane z wewnętrzną transformacją takiego człowieka. I jest to pokazane jako proces, który albo w trakcie teraz jest u tej osoby w życiu, albo ona jest przed procesem przebudzenia, natomiast będzie to poprzedzało możliwość bycia razem. Więc jeżeli na przykład ten wasz człowiek byłby już na końcówce procesu przebudzenia, no to lada dzień, w cudzysłowie, ten taki, yy, wiecie, to jest metafora przenośnia, lada dzień możecie już, że tak powiem, wejść w tą, z tą osobą w relację. Ale tutaj nie ma, można powiedzieć, yy, przekreślonego potencjału na yy, sytuację związkową. Was z nimi. Nie. Tutaj jest szansa, wiecie? Jest szansa, natomiast jeszcze potrzeba chwilę poczekać, bo ten człowiek musi się przetransformować. Wiecie, no jakby patrzeć na hierarchię zadań w życiu, no to jednak transformacja i proces przebudzenia jest najwyżej yy, nad innymi rzeczami. Więc to, że wy będziecie mieć możliwość wejścia w związek, To jest jedno, ale najpierw zadania z poziomu duszy, które są gdzieś tam w hierarchii ważniejsze. Więc w taki sposób jest to pokazane. Natomiast, moi drodzy, dla innych z Was, dla innych osób, które tutaj też złapałam w tym czytaniu, jest powiedziane jedno. Owszem, wszystko to samo, czyli człowiek jeszcze jest w transformacji albo przed nim ta transformacja, ale ten człowiek musi jeszcze zakończyć z kimś innym związek i wtedy będzie piątka wody. Więc jeżeli wiecie, że ten ktoś, ta, ta kobieta, ten mężczyzna mają żonę, męża, czy tam narzeczoną, narzeczonego, to y, akurat w Waszym przypadku będzie tak, że ta osoba najpierw musi zakończyć relację z tym człowiekiem i dopiero później energia będzie jak gdyby wolna do tego, żebyście razem weszli w związek wspólny. Ale też tutaj y, tą osobę nie minie transformacja i nie minie proces przebudzenia wewnętrznego. Ale nie ma przekreślonego potencjału, tak jak powiedziałam, moi drodzy. Tutaj odpowiedź dla Was jest taka, że jak najbardziej jest to możliwe, tylko jeszcze pewne zadania po drodze ku temu momentowi muszą być na ścieżce tego człowieka po prostu wykonane. Więc dla jednych, którzy są wolni, to jest transformacja, wewnętrzne przebudzenie. U tego człowieka najpierw musi się zadziać bądź zakończyć ten proces, bo może on już jest na końcówce. A dla innych, jeżeli on ma żonę, męża, znaczy on ma żonę, ona ma męża, czy tam dziewczynę, chłopaka, no to siłą rzeczy tamten związek musi się tak definitywnie zamknąć i dopiero można powiedzieć, będziecie mieć wolną energię, żeby wasz związek mógł zaistnieć. Dlatego, że wiecie, jeżeli oni są w związku z jakąś tam kobietą, tak? I mimo, że tam może być różnie, może być niefajnie, mogą ze sobą nie rozmawiać, jedno w jednym pokoju, drugie w drugim, to i tak są połączeni na poziomie energii. Dopóki związek trwa, mimo że tam może być różnie, to zawsze oni mają połączenie. A jeżeli tutaj by ktoś miał nawet małżeństwo, no to wiecie, no, no co ja Wam powiem, małżeństwo, które jest, że tak powiem, zakończone ślubem, nawet jeżeli dostanie rozwód na poziomie ziemskim, i tak połączenie energetyczne ma do końca życia. Musicie o tym wiedzieć. Więc ważne są decyzje bardzo przemyślane, z kim wchodzimy w, w małżeństwo. Taka prawda. Bo z tym człowiekiem do końca życia masz połączenie, pomimo iż możecie wziąć rozwód na poziomie ziemskim. Więc tutaj widzicie, jakie to są ważne i istotne w naszym życiu decyzje, z kim, kiedy i tak dalej. To jest niezwykle ważne, moi drodzy. Dobrze, co tutaj jeszcze bym mogła powiedzieć? Jest szansa, że wejdziecie w relację z tym człowiekiem, Tylko, no wiecie, no on musi przejść to, to przebudzenie, on musi przejść tą transformację. I teraz z poziomu, że tak powiem, duchowego to jest ważniejsze i to będzie w kolejności pierwsze. A później jest szansa, że rzeczywiście z Wami wejdzie w relację ta osoba, bo dwójka ognia to jest właśnie nowy związek, nowa relacja, nowy związek, wejście w nowe. Więc można powiedzieć, że nikt Wam tego potencjału bycia z tą osobą nie zabiera tutaj w kartach, ale niektórzy będą musieli na to poczekać. Ile czasu, no to wiecie, ja tutaj nie określę, dlatego że zależy, na jakim poziomie, etapie przebudzenia wewnętrznego ta Wasza osoba jest. Niektórzy będą już zakończali ten proces, inni dopiero na niego wchodzą, więc wiecie, to jest bardzo indywidualne, bo to jest, wiecie, no związane z tym, jak w tym procesie człowiek będzie przepracowywał to, co jest do przepracowa-, do przepracowania, czyli te jego indywidualne, wewnętrzne rzeczy. Natomiast no, niektórzy rzeczywiście będą musieli dłużej poczekać, bo trochę to może u niektórych potrwać, jeżeli ten człowiek na przykład dopiero wszedł na ścieżkę prze-, przebudzenia, tak? Więc tu już musicie bardzo indywidualnie podchodzić do tego, czy czekacie na tą osobę, czy nie. Bo pamiętajcie, że to jest czytanie kolektywne i na przykład powiesz, aha, no dobra, to ja na niego czekam, bo on dopiero zaczął się rozwijać, prze-, przebudzać i będziecie tak czekać, czekać, czekać. Wy musicie jak gdyby odczuwać intuicyjnie swoją historię i jak gdyby to, jak w waszym życiu to wygląda. Bo na czytaniu ogólnym, kolektywnym nikt nie da ci gwarancji, że akurat to jest o cie-, o tobie i do ciebie. Więc pamiętajcie o tym, bo nie chcę, żebyście później czekali na darmo, a okaże się, że akurat ta energia z tobą nie była kompatybilna, a ty czekałeś, czekałaś na tą osobę. Więc tutaj intuicja, tu mus-, muszą być wyczucia intuicyjne co do waszej, e, sytuacji, albo po prostu przyjdźcie na czytanie prywatne, no to wtedy to już jest jak gdyby odpowiedź typowo dla Was z waszej daty urodzenia. E, dobrze, moi drodzy, jedyneczka ma pozytywną informację. Przejdźmy sobie teraz do dwójki. Prawo przyciągania dla Was, proszę zobaczcie. Czy jest szansa być z tym człowiekiem, z tą osobą, z tą kobietą, z tym mężczyzną w związku? A z ziemi trójka powietrza, szóstka ognia. Czekajcie, moi drodzy. Patrzymy. Tutaj powiem tak. Albo ktoś z Was jest w związku stabilnym, bo a z ziemi od razu mi tutaj może o tym mówić. Więc można powiedzieć, że Jeżeli ty bądź on jesteście już związani z kimś na co dzień, to tu jest możliwy tylko romans. Tu jest możliwy tylko romans, natomiast ten romans i tak się skończy, więc można powiedzieć, że jeżeli macie kogoś, a pytacie o tą osobę, czy z nią będziecie w stabilnej relacji, no to nie, bo już ktoś z Was kogoś ma, albo nawet i oboje kogoś macie. Ale to będzie, wiecie, no to będzie wersja do osób, które rzeczywiście tutaj byłyby w stabilnej relacji. Natomiast jeżeli byście nie byli w stabilnej relacji, tylko każdy byłby tutaj wolny, dwie osoby wolne z obu stron jest, że tak powiem, pusto, no to dla Was odpowiedź będzie inna, dlatego że po pierwsze jedno z Was nie przeżyło jeszcze czegoś, co go spotkało w jakiejś poprzedniej relacji. Czyli można powiedzieć, że w tym momencie punkt wyjścia u jednej osoby z Was jest taki, że ktoś cały czas ciągnie za sobą na poziomie podświadomym poziom energetyczny jakiejś klęski, jakiejś, jakiegoś poczucia krzywdy, jakiejś porażki, tak? Bo to jest trójka powietrza, czyli mogły być zdrady, mogło być porzucenie, mogły być jakieś rzeczy takie niefajne we wcześniejszych relacjach, w jakiejś wcześniejszej, wcześniejszej relacji. Niekoniecznie ostatniej, tak? No nieraz są to rzeczy jeszcze dawniejsze, ale jest to nieprzepracowane u jednej osoby z Was, albo u tej osoby, o którą pytasz, albo u Ciebie i Ty będziesz to wiedzieć. Natomiast czy jest szansa bycia razem? Powiem tak, jest szansa, jeżeli tutaj nikt nikogo nie ma. Bo jeżeli ktoś kogoś tu ma, to tak jak powiedziałam, tylko romans. I teraz powiem Wam, co tu jest pokazane. Jest szansa, żebyście rzeczywiście stworzyli związek, ale jedno z Was wejdzie w ten związek właśnie z nieprzepracowaną rzeczą z przeszłości. I w zależności jak to się odbije na Waszym związku, bo to, że się odbije, to na pewno. Natomiast albo, że tak powiem, ta osoba, uda się tej osobie przepracować to w trakcie Waszego związku już później, jak będziecie się razem, że tak powiem, łączyć, albo ta osoba tego nie przepracuje i prędzej czy później z tego powodu relacja się zakończy. Czyli można powiedzieć, że jest szansa na wejście w związek, ale jeżeli nie będzie to przepracowane, to ta relacja się zakończy, nie będzie docelowa, nie będzie, wiecie, na długi, na długi okres. Więc w zależności jaki jest punkt wyjścia, tak? No bo szansa jest, no macie tą szóstkę ognia, natomiast wiecie, trójka powietrza też tutaj jest i trzeba też ją wziąć pod uwagę. I uważam, że jeżeli, znaczy tak zawsze jest, że jeżeli wchodzimy w jakiś związek z nieprzepracowanymi rzeczami, To jakoby wnosimy energetycznie to, co też jest na poziomie podświadomym u nas nieprzepracowane. I to zaburza równowagę nowej relacji, to ją obciąża energetycznie. Ty z całym in- inwentarzem wchodzisz y, w nowy związek, ty czy ta druga osoba. Dlatego wiecie, no nie bez powodu się mówi, że po każdym zakończeniu relacji przepracowuj temat, żeby później nie zabierać sobie szansy przy wejściu w nowy związek, nie zabierać sobie szansy na to, że ten związek nie przetrwa, bo wniesiesz śmieci z poziomu podświadomego na poziomie energii związanego z nieprzepracowanym tematem. No tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. I teraz sobie pomyślcie, że jest dziewczyna, która na przykład bardzo często wchodzi w związki, krótkie, one się kończą, kolejny, kolejny, kolejny i każdy jest kończący się szybko. I taka dziewczyna może się dziwić, ale dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że cały czas ciągniesz za sobą ciężar energetyczny nieprzepracowanych spraw z każdego jednorazowego związku. Z tego każdego związku. Więc zobaczcie, jeżeli ona często zmienia partnerów, ma dużo tych związków nieprzepracowanych, no to z każdym kolejnym rozstaniem ten ciężar się powiększa. I ta osoba z tym ciężarem wchodzi do nowej relacji, która mogłaby być naprawdę udana, gdyby miała inny początek, gdyby punkt wyjścia był zupełnie in-, inny z poziomu energii tej osoby. Więc zobaczcie, jakie to jest ważne, żeby nie zaśmiecać nowego związku nieprzepracowanymi rzeczami z przeszłości. Często ludzie tak robią, oczywiście nie wiedząc, że tak się dzieje, no bo przecież jak nie siedzą w świecie ezoterycznym i nie są skupieni na energii i na tematach energetycznych, no to na pewno nie wiedzą, że takie rzeczy w ogóle wpływają, prawda? Ale po czasie okazuje się, że jednak wpływają. I tutaj właśnie widzę taki scenariusz. Akurat taki scenariusz u Was jest. Natomiast jeżeli Wy jesteście z kimś, czy oni mają kogoś, czy Wy macie kogoś, czy oboje macie kogoś, to tu jest możliwy tylko romans. Nie wiem, czy o to pytasz, czy o to Ci chodzi, ale wtedy będzie tylko romans, który też się jakoś tam zakończy później, tak? A jeżeli jesteście wolni, to jest tutaj szansa, żeby rzeczywiście wejść w relację, ale jeżeli na czas nie zdąży ta osoba przepracować, czy on, czy ty, tego, co jest z poziomu podświadomego, to te brudy i ten ciężar energetyczny w pewnym momencie przyczyni się do zakończenia waszej relacji. No to tak to wygląda, moi drodzy. Z jednej strony dobra odpowiedź, bo tak, potencjał jest, ale z drugiej, jeżeli ktoś na czas nie przepracuje e, obciążeń energetycznych, no to i tak relacja się zakończy. Więc widzicie, no tak to u Was akurat wyszło. Taka odpowiedź akurat wyszła przy dwójeczce, więc tak to przedstawiłam. Dobrze, idziemy do trójeczki. Wizualizuj sukces, to jest Wasz wybór, Wasza karta.
Macie tak. Doświadczenie życiowe, siła, królowa ognia. Relacja przeznaczeniowa, proszę bardzo. Od razu mi się pokazuje. Relacja, yy, przepraszam, relacja przeznaczeniowa, czyli można powiedzieć, że taka, która gdzieś tam musi Ciebie dotyczyć, bo jest przeznaczeniową, doświadczenie życiowe. Natomiast wiecie co? Generalnie powiem tak. Tutaj ta relacja bardzo mocno od razu pokazuje mi się w natężeniu fizycznym. Czyli tak jakby podstawa tej relacji była w większości przypadków fizyczna. Wiecie, pożądanie, przyciąganie, chemia, ciało, fizyczność i tak dalej, królowa ognia. Więc mam wrażenie, że po prostu jeżeli nie dodacie do tego też poziomu emocjonalnego w pewnym momencie, to na tylko i wyłącznie poziomie fizycznym ta relacja nie przetrwa, bo ona się zamieni w coś bardzo powierzchownego, bardzo krótkiego, bardzo takiego prymitywnego też, no bo wiecie, no poziom fizyczny to troszkę taki prymitywny, prawda? Natomiast powiem jedno, wy z tą osobą musieliście się spotkać i czy wejdziecie koniec końców w ten związek, czy nie, macie związek z losu, znaczy z losu, yy, z przeznaczenia, znaczy macie związek w pewnym, ojej, dobra, bo już się zagmatwa, zagmatwałam, przeznaczeniowy, niech tak będzie. Tylko pamiętajcie o tym, przeznaczeniowy nie jest docelowy. Przeznaczeniowy to taki, który ma się zadziać w Twoim życiu, może być docelowym, ale nie musi. W Waszym przypadku jest powiedziane takie coś, że Wy macie jak gdyby wspólną lekcję jakąś tutaj odbyć, dlatego się spotkaliście, ale do odebrania, do, czekajcie, do, do odrobienia tej lekcji nie jest u Was akurat konieczne, żeby wejść razem w relację. Samo to, że się spotkaliście, że gdzieś tam Wasze energie są w swoim otoczeniu, już będzie jak gdyby mm, dawało możliwość przepracowania tego, co macie przepracować. Wy możecie wejść w związek, to nie jest tak, że nie możecie, ale nie musicie w ten sposób, tak? I powiem tak, jeżeli Wy tutaj jesteście wolni, to nawet jak wejdziecie w związek, on będzie bardzo mocno napigmentowany seksualnością, czy tam fizycznością, czy tam te ciało, wiecie, te, jak to się mówi, więzy fizyczne bardzo mocne, atrakcyjność też, podobanie się sobie i tak dalej. Wiecie, no można z tego stworzyć związek długotrwały, ale potrzeba pracy. Przede wszystkim będzie potrzeba tutaj dodania pewnej emocjonalności, a dwa, będzie potrzeba też Yy, przede wszystkim otworzenia się z innych poziomów, nie tylko fizycznych. Bo w większości przypadków, jeżeli nie otworzycie się z poziomu emocjonalnego po pewnym czasie, bo to musi być automaty-, to mo-, to musi być pra-, y, prawdziwe otworzenie się, nie to, że a dobra, to teraz się staram, żeby to przetrwało, tylko to będzie au-, to ma, musi, musi, ojej, to musi być autentyczne. Jeżeli nie otworzycie się w pewnym momencie oboje, no to to się skończy na Królowej Ognia. Czyli jest tutaj możliwa relacja, ale taka krótkotrwała, powierzchowna, może być ekscytująco, tak? Jeżeli o to Wam chodzi, no to szanse są. Natomiast związek tutaj ciężko będzie, żeby zwią-, związek stworzyć. Wiecie? Nie jest to wykluczone. Niektórzy rzeczywiście wprowadzą w pewnym momencie tą emocjonalność, yy, i może być tutaj rzeczywiście pójście w stronę stabilizacji, ale myślę, że w większości przypadków skończy się to po prostu albo na relacji fizycznej, albo na żadnej relacji. Bo tak jak powiedziałam, macie wspólną lekcję tutaj do odrobienia, ale nie jest koniecznością wejście w związek, żeby tą lekcję przepracować. Wiecie, o co chodzi? Tak macie specyficznie, tak? No, jeżeli miałabym powiedzieć, jak wasza grupa tutaj wygląda na, na tle tych dwóch pozostałych grup, no to wy macie najmniejszą szansę na to, że stworzy się tutaj stabilna relacja. Niektórym się uda rzeczywiście, ale w większości przypadków uważam, że albo wejdziecie w typowo fizyczną relację, nasączoną fizycznością, albo w ogóle nie wejdziecie w relację, bo nie będzie to konieczne z poziomu przepracowywania tej lekcji, którą razem gdzieś tam musicie przepracować. Same zazębienie się waszej energii już da wam możliwość przepracowania tej lekcji z losu, yy, i nie trzeba będzie wchodzić w związek. Będzie można, ale nie będzie trzeba, tak? Nie będzie to jakiś tam wymóg przepracowania wspólnej lekcji, która w doświadczeniu życiowym rzeczywiście nam się pokazała. No ale fakt faktem, że rzeczywiście mieliście się spotkać, tak? Mieliście gdzieś tam siebie zobaczyć na polu energetycznym w tym wcieleniu, no i tak się stało. Tak się dzieje. Więc to już jest jak gdyby minimalny wymóg, znaczy minimalny, to to już jest odpowiedni wymóg do tego, żeby lekcja była przepracowana, tą, którą wspólną macie przepracować w tym wcieleniu właśnie. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę bądź komentarze. Zapraszam Was też na te moje pozostałe dzisiejsze filmy, bo była odpowiedź tak lub nie i była, był filmik, co masz dziś, co masz teraz usłyszeć. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie Was zawsze zapraszam na moje treści. Przypomnę adres do korespondencji oliana siedem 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 małpa w p kropka p l.
Zawsze też możecie cały czas pozostawiać swoje propozycje na czytania, czyli to, co chcecie usłyszeć na tym kanale, możecie propozycje zostawiać w komentarzach albo na mailu pisać. Możecie też na maila pisać, więc jak najbardziej będę brała pod uwagę to, co chcecie na tym kanale, moi drodzy, usłyszeć. Dobrze, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. OLIANA.